Rozmawiamy z Kamilem Koziarą z klubu Fighters Factory w Oleśnicy. E, Kamil, jak długo zajmujesz się M M A?
No, no, sporty walki to M M A zacząłem już tak dwa lata temu. Powoli, powoli, coraz... No tak od dwóch lat zacząłem <laughs> trenować.
Twój pierwszy kontakt tutaj w tym klubie z M M A, czy wcześniej coś robiłeś?
Tak, to jest pierwszy kontakt, wcześniej nic nie trenowałem. Zaczynam od początku, że tak powiem.
W czym się lepiej czujesz, w stójce czy, czy w parterze?
Bardziej zdecydowanie w stójce. Parter tak szlifuję powoli, powoli, ale zdecydowanie w stójce lepiej.
Niebawem czeka cię występ na, czwartej, na czwartym pucharze amatorskiego K S W. E, czy to twój pierwszy występ, czy wcześniej coś startowałeś na jakichś zawodach?
Nie, to już mój kolejny występ. Wcześniej tam zaczynaliśmy w Jeleniej Górze, to był grappling, potem jakieś Mistrzostwa Polski było, ale to mnie ominęło we Wrocławiu, Alma, amatorska Liga M M A była też. No i raz już też startowałem w K-, na K S W amatorskim pucharze, to była trzecia część, trzeci odcinek tego pucharu. No i
Powiedz, ile masz lat i, i, i czym się zajmujesz poza M M A?
e, mam dwadzieścia sześć lat, pracuję, zajmuję się mont-, montażem stolarki drzwiowej.
Z M M A wiążesz jakieś większe nadzieje? Chcesz, chcesz jakoś bardziej się związać z tym sportem, czy to jest po prostu taki sposób na zdrowy tryb życia?
No na razie tak amatorsko, w sumie tak, no podchodzę do tego w jakiś sposób taki poważniejszy, no ale to czas pokaże wszystko, czy to praca pozwoli, czas wolny, to wszystko od tego zależy, jak to dalej się rozwinie.
E, masz czas na to, żeby obserwować zmagania na K S W, U F C? Interesujesz się M M A poza treningiem?
Tak, tak, jak najbardziej, kontroluję tam wszystko, oglądam na bieżąco.
Masz jakichś swoich heroesów, na których się wzorujesz?
Nie, tak z każdego po trochu coś, nie mam takiego swojego ulubionego fightera.
Którego byś wyzwał na pojedynek?
<laughs> No nie no, chyba żadnego.
W takim razie życzymy ci powodzenia na turnieju, na twoim kolejnym występie. Chcesz kogoś pozdrowić na koniec?
Pozdrawiam cały klub Fighters Factory, no i zachęcam wszystkich do trenowania tego sportu, bo naprawdę warto.